Witam serdecznie. Przychodzą takie chwile, że czasami przeciwnik nas zaskakuje. D cztery, E pięć. Tu nie wiemy, czy on zrobił przedruch, czy on zrobił poruch. No coś zrobił. Coś zrobił, coś zrobił. Czym grać trzeba? Bijemy. A może grał Gambit budapeszteński. Hetman E siedem. I teraz pytanie. Bić, przepchnąć, nie reagować. <clears throat> Uwaga. Można powiedzieć, że przeciwnik kaleczy sztukę. To nie należy mu przeszkadzać, bo można bronić piona przez goniec G pięć, ale tu można zobaczyć, a co będzie, o, jak ten hetman zrobi tu, zrobi tu i zrobi tu. No taki to jednak nie był przypadek. Rozwijamy figur. Rozwijamy figur. Skoczek E pięć. I teraz napadamy. <clears throat> Teraz napadamy i pytanie, którym pionem bić? No oczywiście nie można bić pionem E, bo byłby mat, znaczy jest mat, tylko że jak był pion był na G trzy, to byłby mat. I hetman D dwa. Tu grywali różnie. Różni zawodnicy grywali D pięć. Oczywiście robimy długą roszadę i pogoniec E sześć. Oceniamy pozycję. Oceniamy sobie pozycję. Włos mi sterczy na jeża. Włos mi sterczy na jeża. Zatrzymujemy. I przy przewadze w rozwoju powinniśmy otwierać pozycję. Otwieramy pozycję. Otwieramy pozycję poprzez otwieranie linii. Otwieramy linię poprzez wymianę pionów. I co teraz? Ruch białych. Bijemy pionem czy konisiem?
No, kochani, otworzyła się linia D. Oczywiście, że można bić konisiem, można bić pionem, ale <laughs> zakładamy, że zrobiliśmy dynamiczną ofiarę pionka. Dajemy figur. No oczywiście tego figura brać nie wolno, bo po tym szachutku, w zasadzie co będzie po tym szachutku? Co będzie po tym szachutku? Kto wi- A, Maciuś będzie. Więc nie może wziąć wieża D osiem. I w zasadzie, co by nie mówić, partia już jest wygrana. Partia już jest wygrana, do wygranej prowadzi dróg wiele, zabieramy hetmana, ponieważ my zabieramy hetmana konikiem, a on wieżą. Zostajemy z jakostką więcej. Jakostka więcej jest. Wzięcie piona mu nie pomaga. Nie pomaga. Kończy rozwój figur. No to my bierzemy tego piona i mamy czystą, zdrową jakostkę. Tu nie boimy się ruchu goniec F pięć, bo póki co mamy F cztery. Skoczek F sześć. F trzy. Nie ma teraz ruchu goniec G pięć. Piony najlepiej trzymać obronione. Chociaż przeciwnik ma przewagę i na białych, i na czarnych, jakbyśmy tego nie liczyli. B trzy. Skoczek H pięć. No wieża G jeden na otwartą linię. H sześć i wymieniamy gońca. Wymiana figur jest korzystna dla strony, która ma przewagę, w szczególności przewagę jakości. Goniec G pięć. A tu, ponieważ trzepniemy tam, to trzepiemy tu, jednocześnie pustosząc przeciwnikowi piątki. No i teraz trzeba trzymać wieżę, użyć króla. Idziemy królem po czarnych polach oczywiście. Bo król w końcówce gra. Tu goniec stoi technicznie, odbiera mu cztery pola, a tu proponujemy też technicznie wymienić. No, wymiana byłaby kapitulacją, bo sam koń by króla nie powstrzymał, nasz król, a nasz król idzie jak burza. B cztery. B sześć i nie dajemy zagrać C pięć. F sześć, A cztery. Chcemy tej wieży trochę otworzyć linię. Pion A siedem jest dobry do ataku dla wieży. Goniec G dwa. No, zaatakował. Król E trzy. Nie ma się gdzie spieszyć.
Goniec A sześć, no chce przyjść na B siedem. C pięć, no C trzy. Ten jak będą daleko, to koniś też będzie miał do nich daleko. Widział szacha. No. No, trzeba mu wybaczyć, że zobaczył szacha. Podchodzimy. No i goniec B pięć. O, takie wyczekujące letko. Król E trzy, teraz nie ma szaszka na G dwa. C cztery, no pan poszedł na białe przy białym gońcu. No to hop, pozbywamy się tego. Przeciwnik nie bardzo może bić, bo trzepniemy konisia. Koniś na G sześć. No to teraz o. Pozbyliśmy się słabości. Strata piona powodowała, że pion H byłby wolny. A tu nie ma, czy G. A tu nie ma nic, tego trudno bronić. Podciągamy króla przeciwnika. No i trzeba jeszcze podciągamy króla. Król idzie, rozciągamy figurę przeciwnika. Tutaj musi stać. Koń E pięć. No chce sobie piona wziąć. Ale póki co nie dajemy. G sześć. I rozciągamy, żeby tu był jeden pion słaby. A pięć. B A pięć, B A pięć. Tu chcę zwrócić uwagę, że jest pion, którego jest bardzo ciężko, bardzo, ale to bardzo ciężko bronić. G cztery. No, nie wymieniamy, bo redukcja pionów jest korzystna. Tutaj pion wolny, ale nie ma jak iść. I uwaga, kluczowy moment partii. Kluczowy moment partii polega na tym, że w tym momencie zwracamy jakość. Zwracamy jakość za kompletnie wygraną pozycję, bo po pierwsze weźmiemy piona, po drugie ten stoi na białym, ten stoi na białym, mamy przewagę w ustawieniu pionów. A nie, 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 kochany. To my najpierw tu wygonimy. Teraz nie można iść królem na F pięć. Nie będzie straty gońca po króla F pięć, tylko będzie Maciuś. Cofnął się na E siedem. No to teraz na C cztery. Zdrowy pion więcej. Los piona tego też jest przesądzony. Goniec H pięć. Przesądzamy go od razu, co będziemy odkładać na później. Przesądziliśmy. No nieszczęsny wziął. Nie wiadomo, to chyba chciał szybko pograć z nami, ale my idziemy po tego. Chciał szybko pograć z nami, ale my nie dajemy królowi przyjść. Chciał szybko pograć z nami, a my idziemy jak po swego. I jeszcze mu tego po chamsku zabieramy, bo musi się od niego oddalić. No taka czyściucha. Czyściucha, dziękuję za uwagę.